Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym filmiku. Chciałabym opowiedzieć Wam o ósemce i dziewiątce mieczy. Jaka jest między nimi różnica, ponieważ pozornie w rozkładach możemy tej różnicy nie widzieć. Tak jest nie tylko z kartami ósemki, dziewiątki kijów, tak było również z kartami, o których ja opowiadałam o dwójkach w tarocie. Tak do tamtego filmu odsyłam Was. Jaka jest różnica między nimi? W różnych książkach, na różnych forach albo blogach możecie sobie poczytać o znaczeniach kart tarota, ale mi chodzi o pokazanie może nie innej kwestii, innego punktu widzenia, tylko właśnie zaznaczenia, czym jest ósemka mieczy, a czym jest dziewiątka mieczy. Ja postaram się nie opowiadać tutaj o znaczeniach kart, chociaż chyba trudno mi będzie od tego uciec, ale postaram się, postaram się, o, tak to nazwę. Obrazek jest jaki jest. Ja wyjęłam te dwie karty z talii Alfonsa Muchy, dlatego że one są podobne do Waite'a, a ja Waite'a nie posiadam. To nie jest w ogóle moja stylistyka, mi się te karty nigdy nie podobały i nie posiadam tej talii i raczej nie będę jej posiadać. Ale że, że Alfonsa Muchy talia jest wzorowana na Waite'cie, dlatego postanowiłam dla tych osób, które nie znają innych talii albo trudno im odczytać symbole czy archetypy z innych talii, dlatego wyjęłam Alfonsa Muchę. Na ósemce mieczy widzimy to, co widzimy i na dziewiątce mieczy również widzimy to, co widzimy. Nie będę Wam opisywać, wszyscy widzą, tak? Ósemka mieczy jest blokadą, to jest rzeczywiście blokada. Blokada psychiczna, emocjonalna, fizyczna również, bo jeżeli mówimy o blokadzie fizycznej, to mamy na myśli na przykład gdzie, zamknięcie gdzieś. Czy, nie wiem, ktoś nas zatrzasnął w łazience, albo my sami siebie zatrzasnęliśmy, słuchajcie, w łazience, czy w toalecie, w galerii. Mnie się osobiście kiedyś tak zdarzyło, że nie mogłam wyjść i musiałam dzwonić po pomoc. To jest blokada fizyczna. Blokadą fizyczną również może być, słuchajcie, czasowe zamknięcie w areszcie, tak? Pokazane w ósemce mieczy. Nie z powodu wyroku sądowego, ponieważ ósemka mieczy jest w pewnym sensie czasowym zamknięciem. Chociaż przy innych sprzyjających kartach mogłabym mówić o tym, że to już jest spędzenie dłuższego czasu w więzieniu.
Ósemka mieczy jest blokadą emocjonalną związaną i psychiczną związaną ze stresem. To są sytuacje stresowe. W dziewiątce mieczy również są to sytuacje stresowe, natomiast uzewnętrzniają one się zupełnie inaczej. Ósemka mieczy jest sytuacjami stresowymi, naszymi wewnętrznymi, ale również przychodzącymi z zewnątrz, od innych ludzi czy od sytuacji, które nas dotykają albo z którymi my się spotykamy. Codziennie spotykamy się z jakimiś sytuacjami stresowymi, które nas paraliżują, tak? Ale to nie jest taki paraliż motywujący, tylko właśnie demotywujący. Taki, który, z którym przez dłuższą chwilę, powiedzmy, nie możemy sobie poradzić. To jest również milczenie. Ósemka mieczy mówi również o milczeniu, o nieujawnianiu swojego własnego zdania, tak, na dany temat, czy to w pracy, czy to w jakiejś relacji. Ale przyczyna tkwi w tej blokadzie, dlatego że my na przykład się wstydzimy, bo ósemka mieczy również mówi o wstydzie, dlatego że mamy blokadę na przykład czakry gardła. Ósemka mieczy bardzo często mówi o blokadzie czakry gardła, o problemach, no między innymi też ze wzrokiem, tak, bo to wynika po prostu z, zobaczcie, z obrazka, tutaj jest, tutaj ta kobieta na oczach ma opaskę jakąś. Nawet może czasami mówić o, o, o utracie wzroku czasowym, czy no nie wiem, yy, trwałym, w zależności od yy, okolicznych kart, tak. Ym, nie wiem, co jeszcze chciałam powiedzieć o ósemce mieczy. Yy, o wstydliwości powiedziałam, o sytuacjach stresowych powiedziałam. Yy, natomiast jeśli pokazuje nam się ta karta ósemki mieczy na przykład na okolicznościach zewnętrznych, to yy, możemy podejrzewać, że yy, osoby, które nam gdzieś tam są w, w naszym otoczeniu, one nam w niczym nie pomogą, albo y, obraziły się na nas, albo nas zablokowały, po prostu zablokowały, nie wiem, w mediach społecznościowych, yy, albo na przykład yy, chcą nas zapędzić w kozi róg. O tym też mówi ósemka mieczy. Yy, to nie jest piątka mieczy, że ktoś nas yy, specjalnie yy, chce pognębić, ale ósemka mieczy mówi już o takim jakby stanie faktycznym, tak? Na, na polu rzeczywistym to się dzieje, że mamy powiedzmy jakiegoś współpracownika albo nie wiem, nasz partner nawet Blokuje nam naszą swobodę ruchów, swobodę decyzji. Albo postępuje w taki sposób, że my czujemy się jak w sytuacji bez wyjścia, tak? Bo to jest w pewnym sensie sytuacja bez wyjścia, również czasowa. To wszystko zależy, słuchajcie, od, od naszej siły psychicznej, emocjonalnej i też po części fizycznej. W mieczach po prostu tak jest. Można trwać w ósemce mieczy w nieskończoność, ale równie dobrze można trwać w niej tylko czasowo, tak? Bo czasowo na przykład się stresujemy, ale to jest, jeszcze raz powtarzam, stres demotywujący. To nie jest motywujący stres, który nas mm, podnosi się nam adrenalina i my coś chcemy zrobić. Stres demotywujący jest właśnie odwrotnością. My czujemy się jak w pułapce, tak? W sytuacji bez wyjścia. Ktoś nas zapędził w kozi róg i próbuje z nas zrobić też, to znaczy ta ósemka mieczy nie mówi o tym, ale w podtekście jest, że ktoś próbuje z nas zrobić kozła ofiarnego, ponieważ o ko- koźle ofiarnym to bardziej mówi piątka mieczy, natomiast ósemka mieczy w podtekście, tak? Albo nasz rozum może sugerować, że jeżeli ktoś nas zapędził w kozi róg, to chce, wniosek wynika z tego, może chce z nas zrobić kozła ofiarnego. O jakich sytuacjach jeszcze mówi ósemka mieczy? O takich zwykłych, słuchajcie, codziennych. Ja kiedyś rozkładałam karty na jakieś mecze, tak? Ale to nie takie zwykłe mecze nasze krajowe, tylko to było chyba Euro dwa tysiące, nie wiem, dwanaście czy, czy Mistrzostwa Świata. I ósemka mieczy, słuchajcie, pokazała mi um, piłkę w bramce. Ósemka mieczy jest jakąś, jest jak siatka, tak? Jak siatka w bramce. Także ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że drużyna, <laughs> u której wylosowałam ósemkę mieczy, wygrała, czy tam przegrała, już nawet nie pamiętam, bo miała więcej, powiedzmy, piłek u siebie w bramce, w siatce. Ósemka mieczy pokazuje mi również na przykład paczki, czy tam przesyłki kurierskie czy pocztowe. No paczka też jest jakąś zamkniętą przestrzenią, w której coś tam się znajduje i to jest dość logiczne, tak? To, co mi tarot pokazał. Ósemka mieczy jako paczka, jako przesyłka, ale już nie, nie taka, słuchajcie, że to jest polecony, czy to jest, no nie wiem, jakaś konkretna firma, po prostu paczka, tak? Paczka, paczka, przesyłka, karton, o, tak to nazwijmy. W ósem, ósemka mieczy również powoduje takie sytuacje, kiedy ten stres w nas, tak? Demotywujący stres, yy, powoduje nasze zwężenie pola widzenia. O co mi chodzi? Chodzi mi o to, że na przykład my się tak stresujemy, tak denerwujemy, tacy jesteśmy nerwowi, tak, wewnętrznie, martwimy się też o coś, że nie zauważamy okoliczności zewnętrznych. Idziemy albo mamy ograniczone pole widzenia, tak jak koń, który idzie z klapkami na oczach. Wprost przed siebie nie widzimy tego, co jest po bokach. Może nam coś umknąć, tak, naszej uwadze wtedy, nie wiem, jakaś informacja albo po prostu jakiś obraz, cokolwiek. To mam na myśli, mówiąc, że zawężone pole widzenia w ósemce mieczy. Natomiast czym jest dziewiątka mieczy? Dziewiątka mieczy również jest sytuacją stresową, ale do tego stresu dochodzi również strach. Strach też demotywujący. To są ob, obie karty są sytuacjami stresowymi demotywującymi, które paraliżują nas, tak? W ósemce mieczy tego strachu w pewnym sensie nie ma albo jest niewielki. Stres jest większy niż strach, natomiast w ósemce mieczy strach powoduje stres lub stres powoduje strach. To jest taka przenikająca się, przenikające się odczucia i też nas to demotywuje, tak? Paraliżuje nasze działania. Dziewiątka mieczy również mi osobiście pokazuje osoby, które mają kilkudniowe czy nawet kilkunastodniowe migreny. To jest również, słuchajcie, dość logiczne, ponieważ na Waite'cie ten człowiek leży w łóżku i, i łapie się za głowę, a tutaj, słuchajcie, kobieta też ma coś na głowie, jakąś, powiedzmy, kompres i no tak jakby obrazkiem pokazała mi, pokazywała mi ta karta, tak, migreny. Ale to nie są, słuchajcie, zwykłe bóle głowy, które, nie wiem, weźmie się tabletkę, czy nawet się zignoruje i po godzinie przejdzie. To są rzeczywiście bardzo mocne, bardzo silne migreny, czasem z aurą, takie, które wyłączają nas po prostu z codziennego życia. Kiedy musimy albo leżeć w łóżku, albo chodzimy bez celu po domu, różni ludzie różnie reagują na ból i na stres i próbują sobie ulżyć. Ale zazwyczaj w, przy migrenie no, nie możemy spać w nocy, tak? Bo ten ból jest taki silny, że nie możemy spać. No i dlatego też między innymi o dziewiątce mieczy mówi ta karta, mówi ta sytuacja. Dziewiątka mieczy również jest jakimiś koszmarami sennymi, który budzimy się na przykład w ciągu nocy i boimy się zasnąć, tak? Tutaj w podtekście zawsze jest strach jakiś.
Ja miałam niedawno taką sytuację w pracy, kiedy, nazwijmy to, moi przełożeni bardzo nie fair w stosunku do mnie postępowali i ja byłam wtedy w dziewiątce mieczy. Co to oznaczało na poziomie takim zwykłym, codziennym, fizycznym? To oznaczało, że ja byłam tak zestresowana i tak, nie wiem w sumie dlaczego, bo teraz z perspektywy czasu widzę, że mogła, mogłam inaczej postąpić, ale wiecie, Polak mądry po szkodzie. Kiedy znajdziemy się w dziewiątce mieczy, i ja wtedy znalazłam się w dziewiątce mieczy, to ja nie dość, że byłam zestresowana, to jeszcze się bałam. Bałam się sytuacji, które mogą mnie spotkać z zewnątrz, konkretnych sytuacji. I to nie były takie wydumane sytuacje, one miały podstawę w czynach jednej z osoby. Bałam się o swoje zdrowie, o swoje życie. I z tą osobą ja pracowałam zawodowo, więc ja nie mogłam zerwać, wiecie, kontaktu tak jak, nie wiem, z sąsiadką, odwrócić się na plecach i mam cię gdzieś. Um, więc y, te sytuacje stresowe, które były wtedy u, u mnie w dziewiątce mieczy, powodo- spowodowały blokadę mojego żołądka i y, ja nie mogłam jeść przez dwa miesiące. Ja schudłam prawie dziesięć kilo. Nie wiem, czy widzieliście to na y, y, filmikach, ale po prostu y, mój żołądek odmówił y, przyjmowania pokarmów, tak? Takich, no oczywiście, z, y, y, zrobię teraz dygresję. Oczywiście ja coś tam jadłam, ale nie jadłam normalnie, tak jak każdy człowiek, nie wiem, śniadanie, obiad i kolacja, czy, czy cokolwiek. Ja po prostu czułam, czułam burczenie w brzuchu, ale tylko przegryzałam na przykład pół bułką, suche, suchą bułką, żeby przestało mi burczeć w brzuchu, ale nie odczuwałam w ogóle chęci, tak, żucia i przełykania. To są właśnie takie sytuacje w dziewiątce mieczy, kiedy ten stres i strach przede wszystkim, bo tutaj strach też dochodzi, uzewnętrznia się tak, a nie inaczej. Inni na przykład w takiej sytuacji, w jakiej ja się znalazłam, mogliby mieć zwiększone łaknienie, tak? Natomiast ja miałam zupełnie odwrotnie, zawsze mam zupełnie odwrotnie, blokadę żołądka i zmniejszenie łaknienia. To są sytuacje, które trudno jest przejść. Trudno jest przejść w dziewiątce mieczy. To nie są, słuchajcie, tylko tak jak się słyszy. Macie jakieś problemy, przez które nie możecie spać w nocy.
No okej, to jest prawda, tylko co się za tym kryje? Kryje się za tym e, olbrzymi stres, kryje się za tym olbrzymi strach, zamartwianie się, ym, wyolbrzymianie y, różnych sytuacji, czy, czy tych problemów, tak? Zrobienia z, igie, z igły widły w dziewiątce mieczy, cały czas mówię o dziewiątce mieczy, y, tworzenie czarnych scenariuszy. I ym, to jest sytuacja naprawdę, naprawdę bardzo ciężka. I już to nie ma znaczenia, czy my sami sobie wywołujemy w tej dziewiątce mieczy to, czy przychodzi do nas to z zewnątrz. Faktem jest, że przejść dziewiątkę mieczy jest gorzej niż ósemkę mieczy. Po dziewiątce jest dziesiątka i to już jest, słuchajcie, całkowita ruina. Rzeczywiście, tak jak Crowley to nazwał. Według mnie to jest całkowita ruina. I nie ma już co zbierać. Nie ma co zbierać, jeśli chodzi o człowieka, tak, wewnętrznie, psychicznie, emocjonalnie, ale również zewnętrznie. Ja przeszłam dziewiątkę mieczy, znalazłam się też w, w dziesiątce mieczy i teraz walczę, słuchajcie. To jest reakcja łańcuchowa, czyli tak, mało jesz, tak, nie, może inaczej. Stresujesz się i mało jesz. Mówię teraz o sobie. Jeśli mało jesz, to twój organizm przyjmuje za mało substancji odżywczych i, te, i musisz zmagać się w tym momencie z faktem wypadania włosów, osłabienia włosów, no nie wiem, suchą skórą, rozregulowaną żołądkiem czy systemem pokarmowym. Także konsekwencje dziewiątki mieczy ja ponoszę do dzisiaj. I to nie jest tak prosto, słuchajcie. Osoba, która rozkłada karty, tak? I powie, no nie wiem, proszę się tak nie przejmować, bo pani sama sobie, czy pan sam sobie napędza te myśli, proszę z tego wyjść. Mm-mm. To nie jest tak prosto. Naprawdę to nie jest tak prosto. To jest sytuacja bardzo ciężka, czasami wymagająca również terapii psychicznej albo pomocy z zewnątrz, po prostu pomocy z zewnątrz. Czasami w dziewiątce mieczy, jeśli ktoś się znajduje, potrzebuje albo potrzebowałby osoby trzeciej czy osoby drugiej niezaangażowanej w tą sytuację, aby uświadomiła osobie zainteresowanej, że nie jest tak źle, jak ona myśli. Aby w dziewiątce mieczy, czy na przykład również w ósemce mieczy, ta osoba z zewnątrz przekazała inny punkt widzenia.
Chociaż w ósemce mieczy mogłoby to pomóc szybciej niż w dziewiątce mieczy, tak? Ja mówię to do Was z mojego własnego doświadczenia, ale nie tylko dlatego. Sedno dziewiątki mieczy ja pojęłam już dawno, zanim spotkała mnie teraz, niedawno, w tym roku taka sytuacja, a nie inna. Ale w tym roku niedawno przeżyłam ją na własnej skórze, także ja mogę Wam powiedzieć, jak to wygląda, tak? I to nie jest tylko jedyny scenariusz dziewiątki mieczy, bo na pewno są miliony scenariuszy, tyle ile żyje osób na świecie, tak? Nam zdarza się, czy wydarza się nie tylko, nie tylko przyjemne, dobre, miłe rzeczy, ale również te negatywne, te ciemne, te stresujące, dołujące i tak dalej. Życie nie jest tylko usłane różami i dlatego no, karty tarota, tak, pokazują różne oblicza życia i różne oblicza sytuacji, w jakich znajduje się człowiek. Także to wszystko miałam Wam do powiedzenia, jeśli chodzi o ósemkę i dziewiątkę mieczy. Jeżeli macie zupełnie inne doświadczenia z tymi kartami, bardzo chętnie ja poczytam o nich. Napiszcie mi tam na dole w komentarzach. Jeśli się ze mną nie zgadzacie, też napiszcie mi, dlaczego nie. Ja przemyślę Wasz punkt widzenia, bo może rzeczywiście yy, warto byłoby też wziąć pod uwagę to, co mówią inni, a ja na przykład nie widzę i mam tylko yy, takie zdanie, a nie inne. Dobrze, to było wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za spędzenie tego czasu ze mną i do następnego.